Siemanko widzowie, w następnym odcinku. Nie wiem, który to jest. Już żeśmy tam skończyli kosić. Sąsiad się tam trochę na mniejsze wałki, ja tak samo pograbiliśmy. A, odpalił. Tu jeszcze trochę na przyczepie mi zostało, worki są, trochę wysypałem. Jedziemy tam do sąsiada, najpierw pojedziemy do niego, potem do mnie. Słomę, a potem jeszcze siano nie trzeba było tam robić. Dobra, jedziemy, gaz. Sąsiad!
Cześć, co tam?
A podpinasz?
Podpinam.
Ja ci podepnę.
Ja ci powiem, że jeszcze na ostatnim odcinku to powiedział, że ja to sypnąłem, ale mi się pomyliło, przecież ty sypnąłeś.
Stop! No. Dobra, jedziemy?
No, to by się kurwa kiełbasiło. Dawaj, bo coś staje. Jedź pierwszy, dawaj.
No tak na swoje jedziemy przecież. Dobra, i trójka. Ile ty możesz tam jechać tym swoim?
28.
A, to tak samo jak i ja.
To już się to ty.
Co?
Ja bym się chciała, ale ja nie wiem.
Czekaj, sąsiad, bo jak trochę...
Ty coś nie nieoznakowany jakiś to, bo dzisiaj widziałem, że ci powiem, to jeżdżą to strasznie kontrolują i złapali przy wszystkim.
Co? Złapali, widziałeś, jak złapali kogoś?
To jeżdżą tylko i przy straży. To uważać, bo to...
Kiedyś by jeszcze może chowanego pasowało nagrać.
No, tu się nagrałem, ci powiem, tak to straszne. I dlatego patrz, bo to niebieski samochód tak za tobą jedzie, tylko na prawo nie nieoznakowany jakiś.
A tam nie wiem, no, czy mają nieoznakowane niebieskie? Pewnie mają tam wszystkie.
No tak, oni mają czarne i szare.
No.
Ale mi akurat niebieski chyba tak.
Niebieski, a oznakowany?
Nieoznakowany. Nieoznakowane jeżdżą same.
Oni tam właśnie...
Jakby pojedzie minutę i jedną minutę, to już...
U nas tu mają dużo chyba tych... U nas to dużo mają chyba nieoznakowanych.
No panie, oni same te oznakowane, bo tak to znają wszystko.
Oni mają dwa chyba oznakowane, no.
No. Nie wszystkie nieoznakowane.
No. A też niektórzy to już nawet znają, patrzą po rejestracjach i już wiedzą, czy to oznakowane.
No.
Ostatnio do kolegi jechałem, on ma takiego jeszcze kolegę, to on jechaliśmy, to on ino popatrzył, jakie rejestracje i już od razu wiedział, że...
No ale ci powiem, że oni to takimi pick-upami tu jeżdżą u nas zwykle.
O fajnie, czekaj chwilę.
Czy pick-upy.
Nie, może jakieś dofinansowanie dostali.
Wody jak
Ja ci powiem, że ja to też z tym jakoś za szybko nie jadę.
tylko ja jadę 2 na godzinę.
A, to ja szybciej. Nie, ja sobie mniejszy bieg rzuciłem już 10 km.
Ja trójką robię.
A ja dwójką.
No więc nie. Mój trójką jedzie jak ty.
Ja ci powiem, że tu chyba trochę za duże te wałki, bo trochę tak nie do końca pozbiera.
Bo widzisz, co zrobili?
No. A coś ty tu grabi, ja oddzielnie potem no ty do mnie pojechałeś tam.
No tak. Zrobili na swoim chyba, co?
No, przecież myśmy razem grabili na swoim.
No tak, ci mówiłem, że ten.
Ty, ja ci powiem, że
Ten Polsary, bo to tych naszych, tego Fara i tego Matadora, to zrobić te małe wałki.
małe, one mają mały header.
Nie było.
Ja tu mam mały, ja mam...
Lepiej porobić. Lepiej
Ja w tej Sipmie to mam mały strasznie podbierak. Ty też nie masz jakiegoś dużego, ale masz chyba trochę większy.
większą.
Ale masz trochę większy chyba od tej mojej.
Weź tu tego poprzedniaka.
Okej. To sąsiad.
Mam już na 2 sekundach.
Ja tu jeden przejazd zrobiłem 57% belki.
Tyle na pewno.
Po jednym przejeździe?
No.
To ile ty tam masz belce?
3, 4, 3000.
Czekaj, ja na pewno robię 125 w tej.
Dobra.
Bo ja mam 2800 i...
Zapiekło.
Jak zapiekła? O, wyleciało przecież.
Wyleciało, ale się zatrzymała.
Ja to na odcinkach mało co 60 robił.
Jaka tyś... A, boś ty nie kosił nią.
Nie no, ja wszystko 30 robiłem.
I no żeś przyczepą wtedy.
No tak, a tu powiem, że do belaki 30 to nie ta
U mnie tu 3500 litrów i ja mam 71%. Ja tu mam... Ja tu chyba nie robię 125 w tej belce.
Nie?
Arce. Ja nie wiem. Ja całe życie byłem przekonany, że 125, ja zawsze się chwalił, że tyle 125 miałem.
No.
A ja patrzę, że to ja miałem w ogóle jest większe.
Ja drugą belę zapuszczam.
O Jezu, sąsiad. Ja ci powiem, że sąsiad tu, ja muszę mieć taki podgląd, żeby to widzieć, kiedy belka. 5000...
Ty, u mnie to pisz.
U mnie 5000, no ale u mnie to tak słabo, słabo słychać. U mnie 5000 litrów w jednej belce jest.
To 125. Taka większa.
Się wydaje, jakby były podobne.
No.
Może twoja mi zbita.
Dobra, to
Ale w sumie to twoja to powinna być...
Ty, no nam to szybko poszło jak nic. Ile minut odcinka jest?
Siódma minuta.
Fajnie, to jak tak leciało to...
Chyba żebyśmy jeszcze tu na to moje podskoczyli.
Jeszcze to możemy. Bo tu najwyżej tam parę minut na tam przerwę pojedziemy, to idziemy, bo pora obiadu.
Albo w sumie już pojedziemy.
To już jedzie, co?
No, ja już bym pojechał. 8. minuta odcinka jest.
To jeszcze nie.
Ty tu już jedziesz, tak?
Gdzie? Nie no, ja jeszcze jadę drugą.
Do domu.
Nie, jeszcze do domu nie jadę.
Ale co, do domu nie jedziesz?
Do góry jadę.
No, ale żebyś przejedziesz tu. Ja nie wiem, czy ja bym się do góry, wiesz co, nie pojechał w górę teraz, bo ja mam tu 38% twojej belki.
Poczekaj. Dobra tam. Weź.
Sąsiad
Tam mi dasz worek 30.
Poczekać tu na ciebie?
No weź, poczekaj, chodź tutaj na chwilę. Chcesz chwilę moim porobić?
Ja to sprawdzę, jak ta twoja 60. Ja ci powiem, że u nas to też kiedyś 60 była, ale się coś tam popieprzyło.
Chwilę porobić moim? Ty chcesz chwilę moim porobić?
Mogę spróbować, a ty tu siedniesz.
No i dobra.
Poczekaj, sąsiad, tu chwilę. Stój.
Co?
Stój zesz w jednym miejscu.
No?
A ty nówki butki masz. Kurde.
Co mówisz?
Nowe buty.
Kurde!
Czekaj, sąsiad, ty tu na trójce robisz.
No na trójce ci robię.
Ja tu, czekaj, cofnę. Ty, tu się fajnie jeździ. Ty, mnie się taka podoba.
Fajna, nie?
Jak będziesz chciał i sprzedawać kiedyś, to mi mów.
Ty, ja bym wtedy ten... 4x4 dodał.
To 60?
Albo jak tą inną sprzedam wtedy, to
To ja, no.
Ja taką inną bym kupił teraz.
No jakbyś kupywał inną, to mi mów. Jak będziesz tą sprzedawać, to ja bym sobie kupił taką chętnie.
Tak?
No kur.
Nie no, skoro dasz inną, to wolę to sprzedać sąsiadowi jakiemuś.
Ja ci powiem, że fajne, fajnie to się robi taką.
Jak tam bieg zmieniasz?
Ty tą to ty szybko jedziesz. 15 km.
Szybko, panie.
15 na godzinę.
Tak,
Ty tu mu gaz dajesz a on jedzie.
będzie jeszcze tabela?
Nie, 36%.
Jedziesz tym moim czy nie?
Mogę jechać, to jedź tym moim, jak chcesz, to sobie sprawdzić, jak to na torach jest.
Kurde, mamy sprzętu na raz.
Mi się.
O, panie, piękno, u mnie tu siedzenie wielkie.
Ale ja ci powiem, że ja to lubię takimi jeździć. Ja to sobie, jak nie sprzedam.
Siedzonko, panie, 3,5 ja patrz.
Mi się podoba ta strasznie ta twoja 60 sąsiad.
Tak?
No.
To to wszystkim podoba.
Mi się bardziej 60 podoba.
Nie no, 60 fajne. Bo te Ursusy to ja lubię strasznie. 60, 30.
I gaz w pytę mów.
Aż ty kurde, to jest fajne.
Ty jest, ale ona się słabo rozpędza, to twoja, ta.
No, ja się dobrze nie rozpędzę. Ciągnik, a nie najwyżej.
No ale... Czekaj. Jest tu ten kierunkowskaz zatłuczony czy nie? Bo... Ja ci powiem, sąsiad, że ja teraz twoim jadę, to ja nawet nie zwalniam na tych.
No. To szanuj to.
A gdzie to? U mnie nie ma, ja w moim słowniku nie ma takich słów.
No.
Jak szanuj.
Weź mi tam na to zaraz powiedzie, tam za chwilę.
U mnie jest tak, katuj, zepsuj i trzecie to ino sąsiadowi.
No. No.
A swoje szanuj.
Weź. To ja Szczękowi dodam.
Te sąsiad, bo ty żeś krawężnika przyłapał trochę.
To ja do
Tak?
No.
Sąsiad, boś ty przed chwilą krawężnika trochę przyłapał. Ja też trochę teraz.
No.
Ej, sąsiad, ty uważaj, bo już prawie w auto komuś walnął.
Ty, to ja ci najbardziej.
Ty złym pasem jedziesz, sąsiad.
No już, tutaj jest nie wiem.
Ty, ja ci powiem, że ta twoja to... Ona słabnie pod górkę.
No. Mój to ci powiem, że idzie 4 na 4.
Ile?
Na rok.
Ile ty tam jechałeś pod górkę?
10.
O, panie.
Kurde, panie, jak to jest.
Ty, ja ci powiem, że ja też podobnie, ja myślałem,
Jeden mi to robił, co to ja.
że mój jakiś słaby, a ja teraz też on jechał to 60 10.
Ten pies słaby.
Kur, sąsiad. I wczoraj właśnie mi tak samo zrobił, co ja ci mówiłem, jak ja jechałem swoim tym.
To weź go przejedź, dawaj, bo ja nie wiem, tamtego tam. Słaby ten to klipem to byliśmy na pewno.
A. Ty, sąsiad, ja się już miałem pytać, gdzie ty jedziesz? A wszyscy, ty jedziesz moją tym, a ja twoją. Ty, ja ci... Ty mi się... Ja bym sobie kupił taką 60.
Ale powiem, że ten mój pies teraz to głupi jak but.
Wcofać ci tu, czy zostawić?
Ja weź tam coś. Ty, ja ci powiem, że ten. Czasem jak przyjdzie do tego auto w górę u nas, tamten to gryzł do niego, panie. Pracował. A ten, to się jak coś, to patrzy.
Ty, ja ci powiem, mi się tak podoba ten zestaw twój.
No. A co tam teraz będziesz robił?
Ja jadę do sklepu, sobie kupię coś do zjedzenia na szybko i pewnie...
Gdzie pojechać? Dobra, to cześć. Dobra, to ja pójdę do tego kolegi. Cześć.
Dobra, ja ci już tu zostawiam.
A czym ty gościa pojedziesz?
A, jestem u ciebie, to już twoją wezmę.
To ty mojej nie bierz.
Nie brać?
Ty jutro to weź.
Dobra, już jestem tu na gospodarstwie.
No weź tam coś ten.
Ona dawno nie chodzona tutaj. Muszę spróbować, ona świateł to też za bardzo jej nie działają.
No.
A nie kierunkowskazy to tak raz działają, raz nie. Jak się walnie w lampę, to działają. I odpalać też tak nie do końca chętnie.
No. Dobra, słuchaj, ja tam idę. Cześć.
Dobra, sąsiad. Tyś ty mi tu tak pieprznął na środku, a ja ci ładnie do sopy wjechałem. Dobra, sąsiad, ja już tu jadę.
Idziemy, widzowie. Ja ani kasku nie ubrany, ani nic. O kur.
Dobra, tak,
Widzowie, ja nie ucieknę tym kobuzem. Jedzie tam? Ty, nie widać go. Ty, jedzie. Jedzie, kurde, walnie za chwilę. Oj. Ja ci może do sąsiada zadzwonię, on nie wiem, czy on drona czasami nie miał. Kur... Pięścią uważam. Dryn, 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 dryn.
A dobra, sąsiad.
Ty masz drona?
Mam żona.
Ty chamie, bo mnie jakiś dziad zaczął ścigać. Ja go podstawową sztuczką wyrobiłem i... Jakiś dziad. Niebieskim busiakiem. W kamizelce kurzotwornej. No niebieskim busiakiem i w kamizelce jakiejś odblaskowej. Nie. Sąsiad, bo ja żem kobuzem obrócił tam jego landrynę. No niebieską. No wiesz tego drona, jak go masz i patrz, gdzie on za mną jeździ. A w sumie na razie to nie musi, bo na razie to ja się z nim bawię w kotkę i myszkę.
Gdzie ty ją
Ja? Obok tego, czy obok tartaku. <laughs>
A swoim
Nie, swoim, a ten jakimś swoim Boeingiem jeździ. Bolidem. O kurczę, czekaj, sąsiad, bo ja sobie w auto wszedłem i poleciał. No. Czekaj. Ja sobie w to auto tam walnął.
Ty jadę pod Ale się nakręcała.
A ja to robię jak chcę. Gdzie on jest?
Tu zaraz.
Ja ci powiem, o fajnie, on tam walnął. Ale ja się nim kotka i myszkę bawię, sąsiad.
Zaraz zrobimy ci drugim ciągiem.
Ja ci powiem, że ja to tak sobie... A jedzie tam! Ja to tak jadę normalnie po drodze, nie wiem jak... Wiesz.
Jezu, ciśnie.
Ja to tam po drodze normalnie na
Ale ciśnie.
Ja mu pieprzyłem. <laughs> Ty sąsiad, ja mam twardego tego kobuza. Ty sąsiad, ja go zakopali z tym kobuzem. On chciał mnie obalić, a ja że go obalił. Ty, a on tam gna, ja ci powiem, ja to tak na spokojnie sobie jadę drogą. Halo, sąsiad.
No.
Ja to tak na spokojnie sobie jadę drogą, a ten to jakoś tak szybko coś. Gdzie on jest?
Tym kable.
<laughs> Cofa tam. Cofa. Ja ci powiem, ja to w tym kobuzie mam taki mocny skręt, to ja wystarczy, że delikatny skręt i zrobię obrót.
Patrz, jak je.
To się będzie walnął. A ja tak w jakieś auto pieprznął.
Jedzie przy drugim prowadzę
A ci powiem, ten mój kobuz to twardy, on nawet nie gaśnie na razie. Ja ci powiem, że oni to mnie tu chronią tymi autami jak prezydenta.
No.
Panie prezydencie, panie prezydencie. Gdzie on jest?
Tu na CPR
Polska policja nigdy się nie boi wyzwań. Polska policja cię chroni, mój kolego. Polska policja nigdy się nie boi wyzwań. Aj! Słuchajcie, no ta za rękami. Posuwa mnie stąd! Poszedł mnie stąd!
Kurwa mać! Gdzie taki level dobrze w kosmos! Sąsiad,
Co ten?
Nie, ja się po prostu wczuwam.
Ty, on ci zaraz tą pakę chyci. Olej, bo rzucę pierwszą.
O Jezu, ty. Ja ci powiem, że ja tu że jadę na spokojnie. Ja nawet nie wiem, że on mnie ściga.
Ty, ja tak.
Ja mu zacząłem śpiewać: Polska policja nigdy się nie boi wyzwań.
Polska policja nie
A gdzie on tam jest, sąsiad?
Ty, on od ciebie daleko. Ale on i tak jak ci wyjedzie, bo on normalnie jechać.
Co?
Ale on się tu widział chyba, gdzie ty pojechałeś. Bo jedzie normalnie na ciebie, ci mówię. Teraz się już widzi, teraz się już widzi, teraz się zaśpiewa.
A mnie skasało ci powiem, sąsiad. Ja tu się nawracam w jego stronę od razu. O kurna, no nie udało się.
Proszę, zatrzymaj się, widzisz to? Stop.
Ty, ja ci powiem, sąsiad, że on jakiś taki agresywny się zrobił.
Pojedzie jak
Ja ci powiem, że ja go robię jak chcę.
A tego starym komuzem robisz.
A wiesz co? Ja tu jadę na spokojnie, nawet nie tak, że ja jakoś uciekam.
Ty, jak on się teraz chyci, to patrzy przez biały
Sąsiad, ja już chyba wracam do domu, bo mi się nie chce.
Piernica, ale nie, na ziemi, na ziemi wyścig.
Dobra, to już sąsiad, ja już do domu wracam chyba. No, jak mnie, chyba że mnie zobaczy to jeszcze, bo jest 24 minuta.
Patrz, widzi, jedzie prosto na ciebie.
To ja się go bawię, ja, czekaj, jedzie? Jedzie? Poczekaj,
No, patrz, robi, pa teraz.
ja łączę cyk. Kury. Moi wyzwań. Puszczaj mnie, bestio! Puszczaj mnie, bestia! Kurry. Panie, puszczaj mnie!
Ja się na komendę.
Poszedł won mnie stąd! Poszedł! Ja do domu wracam się spokojnie. Ja ci robię stary komuzę i jadę normalnie po drodze.
Patrz tego skutera.
Nawet nie wiesz, co to jest. Bałwanie, gdzie on jest? Jedzie tu?
Ty, on tam przy tym Spoko. Sąsiada.
Czekaj,
Sąsiad czerwony do nas dojechał.
ja ci powiem, że ja tu stanę se na chwilę kobuzem i ja już...
Będzie na papie się gotowe.
No. Ja ci powiem, że ja już kończę. Czekaj, bo nie wiem, czy on tu nie będzie wjeżdżać do mnie.
Kup pana na żyrafa.
A on nie będzie do mnie wjeżdżać teraz? Nie wjeżdża.
On nie wiem, czy zgubiłeś.
A dzień dobry, proszę pana, co pan tak jeździ w kółko? A to pan policjant, tu nie rozmawiam. <laughs> Dzień dobry. Dzień dobry.
Szukam
A co się stało? Co kobuz? Ukradli kobuza?
Skuter!
To skuter! Co kobuz, skuter, panie! Bo my za chwilę... Bo ja za chwilę wybuchnę ze śmiechu, <laughs> jak pan tak mówi. Co? A co się stało?
Skutera szukam!
A ukradli skutera?
Nie!
A tutaj jechał taki... A skutera czy kobuza? Bo tu jechał taki jeden kobuzem przed chwilą.
Skuter marki Kobus!
<laughs> Skuter! Marki kobuz, okej. A to panie... A co? A to on uciekał panu?
Skuter!
O, kobuz panu uciekł? Halo? Kobuz panu uciekł, bo pana jakoś przecina.
Kobus!
Kobuzem panie uciekli, panie, to pan świr. A co pan chce mi gospodarstwo przeszukać?
Tak!
No to se pan idź szukaj. Tak? To...
No nie mogę zobaczyć.
A, to jak pan nie musi, to ja proszę pana, to pan jedzie, nie. Nie, to nie chcę jednak.
Ja do
Panie, poczekaj pan chwilę. Ja już barykadę robię. Panie, już barykadę robię tu. Panie!
No!
No.
Panie!
Co?
Jak pan przypie?
<laughs> Poczekaj pan chwilę. Gdzie pan jest?
Nie powiem.
No gdzie jest pan jest?
No, i pasą won mnie poszedł stąd. Czy mi przywalisz? No, poszedł pan do domu, bo już mnie wkurzasz. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Ten gościu mnie już wkurza, za chwilę mu z pistoletu strzelę w serce i to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!